To kto ma klucz do wyjścia? Czemu ty żyjesz?
Be glad you will not live to see the day Lord Dagon walks the earth.
Ej, czekajcie, moment. Moment, moment, chwila. Ta klapa w podłodze, ta tu, w oryginale jest prawie cała przykryta dywanem. Że naprawdę trzeba się po tym domu rozejrzeć, żeby znaleźć to wejście. A tu po prostu... Rozumiem, że dzisiejszy gracz by tego nie znalazł. No Skyrim furorę zrobił chyba właśnie też dzięki temu, że był mocno uproszczony i trafił do większej rzeszy graczy, takich również nie RPGowych. A mody potem zrobiły jeszcze swoje. Tak mi się chyba najbardziej mechanicznie podobał Daggerfall. I chciałbym, żeby trochę w tym kierunku poszli, ale nie, nie pójdą. Dobrze, słuchajcie, 23. Tej pięknej mieści... To było niespodziewane. <laughs> Dzwonią na koniec streama. <laughs>